Kurwa, to jest zajebiste. Teraz na pewno będą biegli obok niego. <laughs> To jest z hinduskich TikToków. Hinduskie TikToki są no zajebiste. Yeah! Nie, kurwa, jednak jadę do tych Indii, nie? Bo to jest zbyt piękne. To jest, kurwa, zbyt piękne. Ja ostatnio polubiłem takiego TikToka hinduskiego. Od razu mówię, że jak są jakieś polubione TikToki dziewczyn, co pokazują tyłki, to przypadkowo się mi kliknęło. To żebyście mieli jasność, nie? Ale to ten... Czekajcie. Gdzieś tu miałem. Ten hinduski. A to może... Znaczy Pates to pewnie montował. Na kompie to nie będzie się wyświetlało. Nie, nie, to nie jest to.
S wpłacił 10 zł. Hej, czemu nie zgodziłeś się na wywiad u Karola Paciorkami?
Długa historia, panie kolego. O, jest, jest, jest.
भाई लड़ाई हो गई भाई।
Biją się tam, chodź pomóc.
Złotych. Odynie.
Odynie, co do czara na Fejma, na jakim live'ie mówił, że od 3 lat trenuje kickboxing.
Na jakimś live'ie mówił, że od 3 lat trenuje kickboxing.
Nie no chuj, dobra, jebać. W Polsce nie robię teamu. Ja spierdalam do tych Indii. Muszę zobaczyć, jak ta sytuacja covidowa i... Ja to się nie zdziwię, jak się okaże, że teraz miałem covida. <clears throat> No chyba, że takie zwykłe przeziębienie. No to jakbym miał covida, nie, to już bym był tym ozdrowieńcem, więc mógłbym jechać.
Wpłacił 30 zł.
Bez żadnych testów.
Sylwek. Jak się trzymasz po walce?
Dobrze się trzymam, Sebuś.
Pracuj dalej nad sobą i będzie git. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś cię zobaczymy w klatce, jak już poukładasz głowę.
Na przykład bym wynajął jakąś chałupę na północy w górach i tam sobie stworzył team.
Pozdro dla całej watahy.
Trzeba tak zrobić, kurczę, bo to... Trzeba jakieś wyzwania w życiu podejmować.
Ramox wpłacił 20 zł.
A ja jakoś ostatnio takie szczęście mam w życiu, że jeszcze będzie tak, że mi się uda i odniosę jakiś sukces międzynarodowy.
Trzymaj się twardo, Sylwek, wyglądasz już lepiej, uśmiech wataha.
Zresztą w Indiach to nawet jak się nie uda, to i tak będzie zajebiście, bo co to znaczy w Indiach, że się nie uda projekt? Że będzie miał 2 miliony wyświetleń na odcinek? <laughs> No to wtedy się uzna, o, nie udało się. A jak się uda, to będzie miał 30 milionów wyświetleń każdy odcinek, nie? Takie są Indie.
VIP.
Let's kick it. Ice. And I'm feeling good.
Właśnie, poglądajmy TikToki.
Czuję coś, że los nas połączy w watach.
Śmieszne. <laughs> Kiedy spotykam gościa, który wymyślił OnlyFans.
Kalendarz. Rok 1444. Który to wiek?
20.
1444 to wiek XV. Panie Krystianie, geografia. Który kontynent jest najmniejszy?
Najmniejszy jest Watykan.
Kontynent to Australia. Kalendarz. Rok 1000.
Kurde, na TikToku się zaczyna robić to, co na Instagramie, nie? Pokazywanie tyłka i tak dalej.
Do klatki tego reżysera Życka, hyk pyk i koleś zmykł.
Kurde, lipa to by była, jakby mnie reżyser życia nastukał, nie?
Koleżka zmyka zdrowo.
You want him to invest in Poland?
Kocham moich ludzi, nasze kroki, nasze ruchy, nasze domy, nasze fury, nasze ciuchy, nasze bluzy, ej. Ekipa to nosi, ekipa to siano kosi, ekipa wydaje płytę, więc wrzucają typie to dzisiaj u siebie na głośnik. Kocham moich ludzi.
Tak, Karol mnie zaprasza do programu. Nie wiem, już od dawna.
Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night.
Show me the
Bo ciągle kocham, kocham czarne oczy twe. Gdziekolwiek jestem, wszędzie widzę właśnie je.
To jest prawdziwy TikTok, to jest kwintesencja TikToka.
Twe czarne. Bo ciągle kocham, kocham czarne oczy twe. Gdziekolwiek.
Ale wiesz, w Indiach ja też mogę trenować, nie?
I wieczna chwała.
No.
Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis tant d'années. J'essaie de faire le vide Souvent sourire, ouais, de faire le tri. Bad, bad boy, bad, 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 bad. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa.
Nie jest pomaganie. Te dzieci nie mają dostępu do szczoteczek czy pasty do zębów, a oni im dają cukierki. A potem ci że mają próchnicę czy brak zębów. Oj, mat, mat, mat. Bardzo często jest tak, że te osoby mają bardzo zdrowe zęby i powiem ci, że oni je może nie szczoteczką do zębów, ale dbają o zęby, nie? Bo na przykład plemię Samburu, dzięki Halo, ja nie przyjmuję zapytań biznesowych, bardzo mi przykro.
Jak można wysłać do ciebie zapytanie biznesowe?
Na przykład w plemieniu Samburu jak byłem, to oni mają takie patyczki i oni sobie non-stop tym czymś dłubią w zębach, nie? I mają zdrowsze zęby niż ja tutaj w Polsce. Ale ja to kurwa nawet zębów nie myję, więc ja to jestem zły przykład. Ten gość jest nie, bo wy nie widzicie, czekajcie. Tu jest taki ziomeczek, on się tam często mądrzy. Disco rolka. Jesteś zajebista. <laughs> Patrzcie, disco rolka.
Się poddam.
To jest taki disco polowiec, nie?
Sprawdź proszę mojego pierwszego donatea, wam też się pochwalę najwyżej od.
O, moja żona to się nie odzywa do mnie od tygodnia.
Może dlatego, że piszesz jakimś małolatom, że są zajebiste na TikToku. <laughs>
To ty dbaj o nią. Teraz trudno taką znaleźć. O, moja żona to się nie odzywa do mnie.
No, kabarety, dobre kabarety widzę, tutaj są na TikToku.
To spokojnie, dałabym ci radę jeszcze raz. Bardzo chętnie wezmę cię na rewanż.
No to sportowcu, do roboty! 58 medali więcej i dasz radę, elo!
Skoro się boisz wziąć rewanż, to bardzo mi przykro. To spokojnie, dałabym ci radę jeszcze raz. Bardzo
Spokojnie dałabym ci radę jeszcze raz, <laughs> już przegrałaś. <laughs> Dałabym ci radę jeszcze raz. <laughs> No nieźle.
Przecież to jest nagana od razu za to. Z jakiej racji pani przyszła wymalowana do pracy? Jest pani policjantem, czy jest pani modelką? Proszę mi powiedzieć w tej chwili. Oczy może pani sobie malować i rzęsy po pracy, a w tej chwili powinna pani mieć nienaganny wygląd, włosy spięte w kok i powinna pani zachowywać się zgodnie z etyką dziennikarską. Pazurki też zrobione. O, jak schowała, słuchajcie. Przecież to jest...
Kurwa, o chuj tu chodzi.
Że potem kupili im zeszyty, długopisy i tym podobne, bo jakiś chłopak chciał.
Ja pierdolę.
Destination unknown as we're pulling for some gas. Officially placed a poster.
No i chuj, nie zdałam przez jakiegoś jebanego debila, który tak kurwa szybko zapierdalał.
Jestem Zygzak McQueen, jazda! Jazda! Szybciej, nie mam czasu! Ja to zapierdalam!
No i chuj.
Que caía, yo decía, me voy a matar a ti, mi último uy, uy. Cada vez que yo iba cayendo, me voy a matar a ti, mi último uy.
I was busy thinking.
Czekasz na walkę Kizo Arab?
Nie.
Nie, nie mam pojęcia, nie zajmowałem się Evronem nigdy. Jeszcze. Nie wiedziałem, co w internecie słychać. Nutę Zusję paruski oglądałeś? Nie, nie widziałem.
Munienio.
Home, a place where I can go to take this off my shoulders.
Dobrze wiesz, że co mówię, to robię.
Dzisiaj wam pokażę, jak działa to. Więc tak, to jest zrobione z długopisu 3D i od tego idzie linka. Aż tu, tu i to idzie do pada, tutaj jest taki drążek.
O, i to jest kurwa wynalazca. To mi się podoba.
Idzie do tego od kierownicy. Jak ruszę kierownicą, to też się skręca. I tak, tutaj jest gaz, hamulec i to jest na gumkach, recepturkach zamocowany. I to dzięki temu odbija. I tam są sznurki, idą do dziury w tym, w blacie, znaczy w blacie, w tej desce takiej. Idzie do tych.
Ja PK WULRT 666 nie doradzam.
No i tak to działa. I mam w
No i że chcę pizzę, ci napisałem znowu.
Nasza drużyna jest naprawdę mocna, a ja to przecież drużyny Drużyna jest naprawdę mocna, a ja to przecież tej drużyny nasza drużyna jest naprawdę.
Zamów mi pizzę, Olek. Tutaj to zapytałem, czy... Zamów mi pizzę. Zamów mi pizzę. Mam pytanie, czy może być... No i że chcę...